Niegojące się rany, jak tutaj pracujemy z ludźmi, którzy mają niegojące się rany i ludzie, którzy zaczynają zaprzestawać kontynuacji leczenia, bo krew nagle im poleciała z tych niegojących się ran, to jest bardzo podobnie, jakbyśmy co zrobili? Kopali studnię i nagle dokopali się do wody. Nie? To, że wy macie problemy z niegojącymi się ranami, macie problemy z układem krążenia, a dokładnie dopływem krwi, wartości odżywczych, tlenu do tej naszej tkanki, do tej naszej komórki. Dlatego macie problemy z niegojącymi się ranami. A jak po tygodniu lub dwóch zaczyna krew płynąć z tych ran, to to jest mega dobre, mega ważna informacja dla naszego organizmu. I absolutnie nie powinniśmy tutaj być, nie wiem, przestraszeni, że coś się dzieje nie tak. To jest, mówię, jakbyśmy kopali studnię i dokopali się do wody. Tak, jesteśmy w odpowiednim miejscu. My kopiemy po tą wodę. My robimy tu regenerację, wymuszamy procesy przepływu krwi w naszym organizmie, żebyśmy mogli doprowadzić do regeneracji. Moi drodzy, to jest bardzo istotne. Więc jeżeli widzimy coś takiego, to nie zaprzestajemy kontynuacji technologii, tylko kontynuujemy. Trochę na innych parametrach, to już musicie zawsze ustalać ze swoimi terapeutami, ale na pewno nie przestajemy. Bo to jest tak, jakbyśmy kopali studnię i nagle dokopali się do wody i przestali cokolwiek robić, bo tam woda popłynęła. Nie, tam jeszcze trzeba zrobić troszeczkę roboty, żeby był efekt, zamierzony efekt, czyli wygojenie się ran. Czyli takie wygojenie się ran to jest bardzo często ucieczka przed amputacją kończyny. Nawet, moi drodzy. Pozdrawiam.